Marynarskie spiwka. Na kasiepcim najłe krance, kweźdy my zrobiały rance, Marynerów chór w cyk spiwo, a do spiku byt są ciwy. Ciekłe i deść pada w sercach marynarszych glada, Błe w nas nie strachły, strachły. To sabłej spi pod daka. Na westrzutły ziemi, kugle, dieble płeddadzą nas próbie, żeby chtom ze chcony, młęża wilka miono. Ciede wrócymy do kraju, teskno bandzenum num do raju, ze płeć słońca wióldzim, złotym, we żywe me psote.